Przygotowałem już trasę pociągową, ale tu zrobiłem tak. Tutaj zrobiłem. Sprawdźmy, ile jest. Rozpocznijmy. Dobra. Sprawdźmy, ile są długości. Dobra. Okej. Tutaj jest pociąg, już jedzie. O, już jedzie pociąg. Skąd nie ma pociągów, ale to wspierające. No. Dobra. Ile kilometrów? 311. Zmieniamy rozmiar na 0,25. I teraz trzeba poczekać i się zapisać wideo w drodze aparatu. Obejrzyj to.
Mogę się w pełni zrelaksować.
I chciałem zapisać wideo, bo proszę już czekać. Twój film został pomyślany, zapisany i to są zrobiona. Teraz idziemy do YouTube'a. Ale pokażę na YouTube. Ale to odpalam YouTube'a. Odpalimy na YouTube. Olo się odwracała. Film odpalamy. Ale dodajemy jeszcze tutaj do nowego filmu. Teraz zapisuję. Dobra. Trasa pociągowa. Tak. Poznań Główny. G, Ł, U zamknięte, główny. Jeszcze Warszawa Centralna. Dobra, zapisujemy i prześlimy film. Dobra. Dobrze. I możemy prześleć film. Dobra. Czekamy, aż podłączy. O, jest! Widzisz, twoje robię? Dobra. Jeśli subskrybujesz kanał i zostajcie łapce w górę na kanale Michał Nowak 2024. Dobra, pozdrawiam. Cześć!